Można powiedzieć, że Frania ma charakterek. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi. Aktywne czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz blog nie tylko dla mam. To są też dwa podcasty, do których subskrybowania bardzo, bardzo Was zachęcam. A dzisiaj, tak jak już widzicie, chciałabym z Wami porozmawiać, pozaglądać z Wami do środka, co zrobi Frania Współpraca. To jest książka wydawnictwa Słowne Młode pod patronatem Aktywnego Czytania, napisana przez Barbarę Supeł. Mhm. Barbara Supeł jest autorką całego mnóstwa książek, które są hitami, są kochane przez dzieci i przez rodziców. Tym bardziej się cieszę, że mam okazję patronować najnowszej serii. To będzie cała seria książek o Frani i jej rodzeństwie. Ale nie są to takie zwykłe opowiastki i już Wam mówię, o co chodzi w tym pomyśle. Podtytuł współpraca, ale też od razu mogę Wam powiedzieć, że szykuje się już życzliwość. Czyli jak widać, my będziemy rozmawiać nie tak ogólnie o emocjach, ale o konkretnych sytuacjach na konkretnych przykładach. W każdej książce mamy trzy sytuacje, trzy takie opowiastki. Coś się wydarzyło, zaraz Wam powiem co. Ale tak naprawdę one są tak przerwane w pewnym miejscu, żeby dzieci mogły się zaangażować i na przykład pomyśleć, co ja bym zrobiła albo co ja bym zrobiła w tej sytuacji. Zresztą dobra, nie będę Wam tutaj ogólnikami jechać, wszystko Wam powiem. Zanim to zrobię, chcę Wam przedstawić całą rodzinkę. W ogóle tutaj wszystko opowiada Frania, zwraca się bezpośrednio do dziecka. I nawet na końcu uważam, że to jest świetny pomysł. Zobaczcie, na temat współpracy można bardzo, bardzo wiele mówić i tak naprawdę podpowiedzi powinni dostać również dorośli, jak rozmawiać z dzieckiem, co może się wydarzyć, co może niepokoić malucha a propos tematu współpracy. I tutaj mamy te dokładne wyjaśnienia. Natomiast one są przygotowane tak, jakby to Frania mówiła. To są porady Frani, więc ona bezpośrednio zwraca się do czytelników małych. Ale dobra, zanim dotrzemy na koniec książki, mamy tutaj początek i tak jak widzicie, to tak jakby Frania narysowała tutaj te postacie i powiem Wam, co ona mówi. Cześć, mam na imię Frania. Mam tyle samo lat, co palców u ręki, czyli pięć. Mam też piętrowe łóżko i starszego brata Ryśka i jeszcze siostrę Anielkę, ale ona jest dzidzią, więc śpi w pokoju z mamą i z tatą. Chodzę do przedszkola, pod warunkiem, że nie mam zielonego kataru. Umiem już narysować misia Edwarda.
I podpisać rysunek swoim imieniem. O tak, Frania. Skoro już się znamy, mogę Wam opowiedzieć, co ostatnio zrobiłam. I kolejne ilustracje, one nie są już taką dziecięcą ręką, nie są tak stylizowane na dziecięcy rysunek. Agata Dobkowska zrobiła przezabawne obrazki i to też jest bardzo ważne, myślę, bo często w grupie Aktywne Czytanie zdarza się, zdarzają się takie komentarze od rodziców. Ja bym chciała, żeby te postacie w książce były mniej moralizatorskie, a bardziej takie z krwi i kości, żeby one się zachowywały jak prawdziwe dzieci. Czasem tupną, czasem się obrażą, czasem mają ochotę kogoś rąbnąć, uderzyć, czasem się złoszczą, strzelają focha. To wszystko się tutaj dzieje. Można powiedzieć, że Frania ma charakterek. Może na tym pierwszym opowiadaniu wyjaśnię Wam, jak wyglądają wszystkie rozdziały i jak to będzie wyglądało w kolejnych częściach serii. Mamy tutaj historię, którą opowiada nam Frania. No bo miała nam powiedzieć, co się wydarzyło, więc nam mówi. Przeczytam Wam fragment, żeby było wiadomo, jak to jest napisane. Chociaż myślę, że um, rodzice dzieci mniej więcej w wieku przedszkolnym twórczość Barbary Supeł bardzo dobrze znają. Nawet nie wiecie, jak ciężko jest zbudować prawdziwą bazę. Prawdziwą, czyli taką z dwóch krzeseł, narzuty, koca i misia Edwarda. Z tym misiem to był pomysł mojego brata Ryśka. Drzwi z misia? Skrzywiłam się. Mojego misia? No pewnie, jest wielki, Rysiek się upierał. W sumie racja, miś Edward jest naprawdę ogromny. Dostałam go na urodziny od cioci, która zawsze daje wielgaśne prezenty. No dobra, zgodziłam się niechętnie. Spróbujemy. Pupa Edwarda wpasowała się w puste miejsce między krzesłami. Pomysł Ryśka nie był taki najgorszy, ale baza nadal wyglądała trochę łyso. I oni tam kombinują, jak zrobić bazę. I w pewnym momencie Frania dochodzi do wniosku, że potrzebna jest narzuta, żeby ta baza nie była taka łysa. I idzie do pokoju rodziców, do sypialni i próbuje tą narzutę ściągnąć. I tutaj zaczynają się schody, ona się zaplątała, zawinęła i się wkurzyła. Głupia narzuta! Krzyknęłam, po czym padłam bez siły na łóżko. Łzy złości napłynęły mi do oczu. Czy znacie to uczucie, kiedy bardzo chcecie coś zrobić, ale nic wam się nie udaje? Ja mam wtedy wrażenie, że zaraz eksploduję i czasami naprawdę wybucham krzykiem albo płaczem. To słuchajcie, ja mam, ja mam dokładnie tak samo jak Frania. W każdym razie w tym momencie wchodzi Rysiek i akcja jest taka. A Rysiek wcale tego nie rozumiał. Zamiast mi pomóc, wybuchnął śmiechem. Na starszego brata zawsze <laughs> można liczyć. Rechotał i rechotał jak jakaś parchata żaba. Musiałam natychmiast coś zrobić. I tu przerywamy historię. Dokładnie tutaj ją przerwałam. I mamy tutaj taką ramkę i są tutaj możliwości do wyboru. Frania teraz zwraca się do czytelników i pyta ich, jak myślisz, co się wydarzyło w tej historii? I to jest super pomysł, żeby się zatrzymać i żeby pomyśleć, po pierwsze, co ja bym zrobiła, no bo też każdy reaguje inaczej. Jakie są opcje? Może jest jakaś taka, na którą nie wpadłeś, na przykład wybuchasz albo kogoś uderzasz, albo się po prostu obrażasz i tupiesz, albo niszczysz narzutę.
A może właśnie wśród tych opcji znajdzie się jakaś nowość, jakieś takie narzędzie, którego dziecko jeszcze nie znało i nigdy nie wypróbowało, a żaden dorosły też nie wpadł na to, żeby podpowiedzieć dziecku taką opcję. I teraz powiem Wam, co my tu mamy do wyboru. Jak myślicie, co zrobiłam? Może przyłożyłam Ryśkowi w ucho, a on się rozpłakał i poszedł poskarżyć się mamie. A może przewróciłam wszystkie krzesła i powiedziałam, że nie cierpię zabawy w budowanie bazy. A może obraziłam się i przestałam się odzywać. Zrezygnowałam z zabawy i smutna zamknęłam się w szafie. Ale jest też taka możliwość. A może powiedziałam Ryśkowi, że jego zachowanie rani moje uczucia i należy mnie teraz przeprosić. A wy, co wyście zrobili na moim miejscu? I nie myślcie, że to już jest koniec opowiastki, dlatego że Barbara Supeł napisała dalszy ciąg. I mamy tutaj tak, a teraz powiem Wam, co zdarzyło się naprawdę. I toczy się ta historia. Dobra, powiem Wam, co wydarzyło się naprawdę. Pamiętajcie, że motywem przewodnim tutaj jest współpraca. I e, dzieciaki się po prostu dogadały. Rysiek oczywiście tam zarechotał i zaśmiał się jak ta parchata żaba, ale potem Frania mu powiedziała, że zamiast się śmiać, lepiej mi pomóż. I zabrali się razem do roboty. No dobra, zrobimy to razem. To jeszcze nie koniec budowania bazy i zobaczcie, na następnej stronie mamy tutaj wyszczególnione, co powinno się znaleźć w fajnej bazie. Z tym, że to jest zabawa i kolejne wyzwanie. Przed dziećmi, przed rodzeństwem wyzwania stoją dosłownie co trzydzieści sekund i oczywiście, że dzieci się kłócą, obrażają, spierają, czasem nawet i pobiją, ale jednocześnie to są też momenty, w których można się dogadać i ta historia pokazuje, jak można się dogadać. No bo dobra, mamy te sprzęty w środku, ale przytulanki. Dwie dla mnie i jedna dla Ryśka. Rysiek uznał, że to niesprawiedliwe, więc przypomniałam mu, że pożyczył mojego misia Edwarda, więc jest porówno. I tutaj takie kombinowanie między dziećmi. Dwie latarki, jedna dla mnie i jedna dla Ryśka. Rysiek uznał, że moja jest lepsza i w sumie miał rację, więc zgodziliśmy się zamieniać co sześć minut. Można? Można. Lampki i girlandy z łóżka. One musiały być wspólne, bo gdybyśmy je przecięli na pół, pewnie przestałyby działać. Zobaczcie, że jak tylko dzieciom zostawi się swobodę, pamiętajcie, że Frania ma pięć lat, a Rysiek jest starszy. Nie mówimy tutaj o dwu, trzylatkach. Jak tylko zostawi im się swobodę i możliwość szukania kompromisu, one w końcu go jakoś wypracują. Nawet Anielka na chwilę weszła do tej świetnej bazy i dzieciaki całe popołudnie się bawiły. Też ostatnie zdanie jest bardzo świetne w tej historyjce. Czasem się trochę sprzeczaliśmy, ale w sumie było fajnie. Następna strona to już jest następny rozdział. Co zrobiłam z dzikim bałaganem. To jest też bardzo fajna historia, gdzie tutaj e, dzieci bawiły się w jakieś zabawy plastyczne, był brokacik, każdy rodzic, który miał do czynienia z rozsypanym brokatem albo w ogóle z brokatem w zabawach plastycznych wie, jaki to może być dramat.
Ale tak, z jednej strony yy, świetnie się dzieci bawiły i to działo się w kuchni przy stole kuchennym. Z drugiej strony przyszła pora obiadu i tato poprosił, żeby posprzątali, bo chciał podać obiad, który jemy przy stole. I tutaj mamy to też fajnie wyjaśnione właśnie w tych poradach Frani z tyłu, że jeżeli mamy różne cele, to tak naprawdę trudno się nam dogadać. Jednym z największych kłopotów, jaki może nam się przydarzyć podczas współpracy, są różne cele. Trudno jest się dogadać, kiedy dążymy do czegoś całkiem innego. Ktoś chce się bawić, a ktoś inny sprzątać. I tutaj mamy wszystkie podpowiedzi. To już nie jest historia, to już nie jest takie opowiadanie. Tutaj mamy konkretne rzeczy, co możemy zrobić, kiedy na przykład nasze cele są bardzo różne. Mamy tutaj pięć podpunktów. Na przykład podpunkt drugi. Pomyślcie, które z waszych celów są pilniejsze, a które da się trochę przesunąć w czasie. Na przykład zupa zaraz wystygnie, dokończ swoją pracę, a pozostałe cekiny przykleimy po obiedzie. Takie zdania przykładowe, które można e, powiedzieć, argumenty, których można użyć. Więc drugie opowiadanie jest właśnie o tym, że mieli różne cele i trzeba się było dogadać i współpracować, żeby posprzątać ten nie tylko brokatowy bałagan. Chcę Wam też powiedzieć o trzecim świetnym opowiadaniu, co zrobiłam z tylko moim bukietem. Tutaj w tym opowiadaniu rodzina wybiera się na spacer. Nie wszyscy mogą iść, bo jest wiosna, a mama Frani jest uczulona na różnego rodzaju pyłki, więc musi odpuścić. Tym razem nie idzie, żeby jej zielone gluty nie leciały z nosa. Frania nie jest y, przeszczęśliwa, że mamy nie będzie na tym spacerze, ale wpada na świetny pomysł. To ja zbiorę kwiaty i dam mamie fajny bukiet. I też dzieci w wieku przedszkolnym często mają takie poczucie, że to jest moje i nie zabieraj mi tego. I czasami chodzi o zabawkę, a czasami, tak jak w tym wypadku, chodzi o pomysł, bo jak tylko Frania powiedziała o tym bukiecie, to reszta rodziny powiedziała: o, to jest super pomysł, zrobimy bukiet dla mamy. A ona nie chciała, żeby ktoś A. robił bukiet razem z nią, B. zabrał jej ten pomysł. To był jej pomysł z tym bukietem i ona chciała samodzielnie przygotować to dla mamy. I teraz współpraca nie zawsze polega na tym, że trzeba się godzić, no bo jak ktoś chce dołączyć do tego robienia bukietu, to my mu zezwalamy i koniec. Nie. Tutaj dzieciaki musiały się dogadać, tak żeby Frania nie poczuła się pokrzywdzona, że ktoś ukradł jej pomysł. No i też zobaczcie, że w dorosłym życiu mamy dokładnie tak samo. Jeżeli mamy jakiś pomysł, nie wiem, na biznes, to yy, nie jesteśmy tak do końca otwarci na to, że ktoś do nas przychodzi i mówi: dobra, robimy to razem. Czasami chcemy coś zrobić samodzielnie. Więc Frania tutaj też postanowiła ten swój biznes ogarnąć samodzielnie.
Natomiast musieli wypracować pewnego rodzaju kompromis, czyli y, użyć konkretnych argumentów i dogadali się tak, że y, bukiet Frania robi sama i to był cały proces, nie tak, że po prostu padło hasło i tyle. I rodzeństwo powymyślało jakieś swoje prezenty dla mamy, ale też chcę Wam powiedzieć, jak tutaj jest to fajnie napisane z tym, że Frania chciała zrobić to samodzielnie. Tak, zróbmy razem, podchwycił tata, bardzo ucieszony. Nawet Anielka zerwała mały żółty kwiatek i zmiętoliła go w rączce. Też chciała robić wspólny bukiet. Poczułam się trochę dziwnie. Wszyscy podawali mi swoje kwiatki i chcieli współpracować, a ja zamiast się cieszyć, robiłam się coraz bardziej markotna. To był mój pomysł, pomyślałam. Ja chciałam dać mamie kwiaty. A kiedy Rysiek wcisnął mi kolejny pęk białych chwastów, poczułam, jak zalewa mnie fala złości. Musiałam natychmiast coś zrobić. I znowu mamy tutaj do wyboru przerwana historyjka, co zrobi Frania. Już tego Wam nie powiem, natomiast mam nadzieję, że zdołałam Wam opowiedzieć, na czym polega ten znakomity pomysł na serię dla dzieci w wieku przedszkolnym. Jest zabawnie, jest konkretnie, jest wspierająco, jest bliskościowo, jest z szacunkiem dla emocji e, dzieci i dorosłych. I w sumie z racji tego, że dzieci tutaj wybierają, co by zrobiły, jest tutaj całkiem sporo aktywnego czytania.